Ralph von Fries musi zejść pod lód na głębokość kilku kilometrów. Za pomocą radaru penetrującego lód.
Without satellites, we never would have found this thing.
Bez satelitów nigdy nie odkrylibyśmy tego zjawiska, ale radar pozwolił nam zgłębić tajemnicę leżącą trzy cztery kilometry pod wieczną zmarzliną.
But airborne ice probing radar suddenly began to open up the mystery a bit, pull back the curtain on what might be going on beneath three to four kilometers of an ice sheet.
He looks at the gravity map and he sees something unusual that he's never seen before.
Na mapie grawitacji dostrzegł coś, czego nie widział nigdy przedtem.
So he calls me over and he asked me, what do you see in this map?
Więc zapytał mnie, co widzisz na tej mapie?
And I looked at it and I go close and I put my finger on it and I say, that is an impact structure.
Przyjrzałem się i stwierdziłem, że to struktura uderzeniowa.
There was the signature in the topography that looked like a crater.
Konfiguracja topograficzna miała kształt krateru. To nie był zwykły krater. Zmieściłby się w nim cały stan Pensylwania. Wielki obiekt pochodzący z kosmosu uderzył w Ziemię. Dotychczas najsławniejszym kraterem uderzeniowym był olbrzymi krater Chicxulub na półwyspie Yucatan. Ale ta struktura uderzeniowa jest trzy razy większa. Ma rozmiar małego stanu.
The Chicxulub rock is considered to be about a ten kilometer diameter rock.
Skała, która wyżłobiła krater Chicxulub, miała około dziesięć kilometrów średnicy.
The Wilkesland rock would have been about forty to sixty kilometers in diameter, and the central crater is about five hundred kilometers across, so the entire state of Ohio fits in the central part of the basin.
Skała z ziemi Wilkesa musiała mieć od czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów średnicy. Centralny krater ma około pięćset kilometrów szerokości.
If this turns out to be for real, then it's the biggest impact basin on planet Earth.
Zmieściłby się w niej cały stan Ohio. Mamy do czynienia z największą strukturą uderzeniową na Ziemi, znajdującą się pod lodem od milionów lat.
But it's been under ice for several hundred million years.
Zdaniem naukowców powstanie krateru Chicxulub spowodowało wyginięcie dinozaurów sześćdziesiąt pięć milionów lat temu.
But there was another great dying two hundred fifty million years ago.
Ale dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu miało miejsce inne wielkie wymieranie.
ninety percent of all species on planet Earth were simply cut down.
Liczba gatunków zamieszkujących Ziemię zmniejszyła się o dziewięćdziesiąt procent.
Around two hundred fifty million years ago, there was a massive outpouring of lava in the region that is now Siberia.
W wyniku wielkiej erupcji wulkanicznej terytorium obecnej Syberii zalała masa lawy licząca około dwóch milionów kilometrów sześciennych.
More than one point two million cubic miles of lava poured from the ground and buried the landscape.
Wystarczyłoby jej na pokrycie całych Stanów Zjednoczonych.
This is enough to cover the United States in more than a half mile of lava.
Skorupą o grubości ponad ośmiuset metrów.
This eruption coincides with one of the largest extinction events on Earth.
Ta erupcja zbiegła się z okresem jednej z największych zagład na Ziemi. Wśród nielicznych niedobitków znalazł się gatunek małych protopłazów. Ale wkrótce przestały być małe. To był początek ery dinozaurów. Ale przedtem na Syberii doszło do zabójczej erupcji wulkanicznej. W jaki sposób zjawisko pozaziemskiej natury na Antarktydzie mogło spowodować taki kataklizm?
When you have uh, an impact on a, on a planet at one side, all of the energy goes round the planet in, in these seismic waves, and then they concentrate again at the opposite end.
Kiedy w planetę coś uderza, fale sejsmiczne rozchodzą się po całej planecie i skupiają się na jej przeciwległym krańcu.
dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu, dokładnie naprzeciwko miejsca, na które spadła największa asteroida w dziejach świata, nastąpiła największa erupcja wulkaniczna w historii.
This impact in Wilkes Land in Antarctica is a viable candidate for the cause because it transmitted shockwaves around the whole globe, out into Siberia, causing massive eruptions and the Great Dying.
Uderzenie asteroidy w Antarktydę mogło być jej przyczyną, bo fale uderzeniowe rozprzestrzeniły się po całym globie, docierając na Syberię. Stąd masowe erupcje i wielkie wymieranie. Jeśli badacze mają rację, to odkryli brakujące ogniwo w dziejach Ziemi. Decydujące wydarzenie, które spowodowało największą zagładę w dziejach, przygotowując Ziemię na nastanie ery dinozaurów.
If indeed the Wilkes Land crater is the one that brought about the extinction two hundred fifty million years ago,
Jeśli powstanie tego krateru zapoczątkowało zagładę dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu, to znaczy, że era dinozaurów przypada na okres między uderzeniami dwóch olbrzymich asteroid.
then the dinosaurs are sandwiched between two enormous asteroid impact events. The Wilkes Land crater is a reminder that large impacts do occur.
Krater na Ziemi Wilkesa przypomina o takich uderzeniach. Nie pytamy, czy wydarzą się w przyszłości.
It's not a matter of if they will happen in the future. It's a matter of when.
Wiemy, że to tylko kwestia czasu.